Na dożynkach w pani gminie,
W gminie Piecki.
gminie Piecki, znaczy zarządzanej przez panią gminie. Czy to był dobry rok dla rolników? Jak pani to ocenia?
Ciężki.
Ciężki. Ze względu na tę sytuację na świecie też.
Sytuacja na świecie swoją drogą, ale też dopadła nas susza.
Mhm. Nie było deszczu po prostu.
Nie było deszczu.
Mhm.
Nie było deszczu. Widziałam po kukurydzy bardzo, bardzo, dzień dobry, bardzo wysychała, więc są gleby lepsze i gorsze. Na tych gorszych no, roślina się nie utrzymała. Rolnicy też skarżą się, że nie mają czym karmić zwierząt, bydła. Już zużywają w tej chwili pokarm, który jest przeznaczony na zimę, więc to nie są dobre czasy.
Mhm. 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 No ale pomimo tego jakoś widać trochę optymizmu tutaj u was.
Nie, to wychodzimy z założenia, że nigdy nie jest tak dobrze, żeby nie mogło być lepiej.
Taka rodzajowa scenka mazursko-warmińska.
Mhm.
Nigdy nie jest tak źle, żeby gorzej być nie mogło. A my wierzymy, że będzie tylko lepiej. Dlatego też jesteśmy pełni optymizmu i dziękujemy Panu Bogu za dary, za tegoroczne zbiory i prosimy Najświętszą Panienkę o opiekę nad naszą gminą.
Mhm. Za to, żeby po prostu trzeba zewrzeć szeregi i trzymać się.
Jak zwykle.
Jak to u rolników. Raz jest lepiej, raz jest gorzej, tak?
Jak to, czy powiedziałabym jeszcze dalej, jak Polak potrafi.
Jak Polak potrafi.
Jak Polak potrafi.
To też trochę takie dla samorządów też niewdzięczne czasy ze względu na różne...
No, jeśli jest ciężko, to się różne nastroje w społeczeństwie budzą, ale uważam, że mamy kochanych rolników, kochanych mieszkańców i potrafimy w tych trudnych i dziwnych czasach, tak jak dzisiaj powiedziałam, zachować się godnie i iść do przodu z podniesionym czołem.
Mhm. Mhm. No i oby tak dalej. Dziękuję, pani wójt.
Dziękuję bardzo.